Witajcie na kanale Wiejska Kurka. Dzisiaj jest niedziela, wieczór. Będziemy zaraz zamykać kury, kaczki, gąski i pokażę wam, co u nas słychać. Rzuciliśmy kurkom tutaj troszkę sałaty. Zaraz wam też pokażę moje kurczaczki oraz małe gąski. Tutaj jest nasza balbinka z gąskami, które kupywaliśmy w wylęgarni. Gąski już naprawdę urosły, obrastają już w piórka i są naprawdę duże. Tutaj mamy nasze małe gąski z jajeczek od balbinki, które wychowywa teraz kurka. Jest dobrą matką, opiekuje się nimi. Do gąsek tutaj dołączyły te kaczuszki. Zostało nam tych kilka tych kaczuszek, bo dziesięć odsprzedałem mojej babci. Z racji tego, że nie miały mamusi, to trafiły do niej. Nic im nie robi i siedzą sobie tutaj razem. Ta jedna gąska to będzie y, taka szara, a te pozostałe gąski mają taki szarawy puszek, więc zobaczymy, jakie będą. Kaczuszki jak zwykle chlupią się w wodzie. Narobiły tutaj bałaganu, dopiero co żeśmy im zmienili wodę, a już jest cała zielona. Jedzą sobie też tą sałatę, którą daliśmy też kurkom. Siedzą sobie tutaj w klatce po przepiórce. Niestety przy, ostatnio przy podawaniu wody przepiórka nam zwiała. Popatrzcie sobie jeszcze chwilkę na nasze gąski i kaczuszki i zobaczymy sobie kurczaczki. Tu są nasze kurczaczki razem z kwoczką. Mają się dobrze, rosną i są zdrowiutkie.
Silki to fantastyczne kwoki, dobrze się opiekują kurczętami. Jeżeli ktoś z Was chce mieć kwoki, kwokę lub naturalne lęki, to polecamy mieć, polecamy yy, kurki z rasy silki. Te kurczaczki są rasy zielononóżka oraz aurakana. W obydwu kurniczkach u kurek ozdobnych mamy dwie kwoki, u których za niedługo będą się kluły kurczęta. Nasze kaczki, indyki, gąski oraz kurki chodzą sobie jeszcze po tym wolnym wybiegu, ale zaraz je będziemy zaganiać do kurnika, dlatego że już powoli yy, zapada noc. To na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz y, TikToka i Facebooka. Do zobaczenia, pa i pozdrawiam.